Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce Piotra Kwiatka, Kapucyna, Ucieszyć się życiem. Cztery okna wdzięczności. Seria Psychologia pozytywna i wiara. Autor jest zakonnikiem i doktorem psychologii, członkiem wielu prestiżowych towarzystw psychologicznych, wykłada psychologię pozytywną w kilku szkołach wyższych w Polsce, między innymi w Sopocie i we Wrocławiu. To połączenie perspektywy psychologa i zakonnika jest w tej cudownej książeczce czymś bardzo zastanawiającym, a jednocześnie dającym wiele nadziei na przezwyciężenie trudów codzienności. Autor łączy perspektywę duchową z perspektywą naukowca. I w pewnym sensie można tę mini książeczkę nazwać mini poradnikiem psychologicznym, czyli czymś, co po prostu pomaga. Ale walor tej książeczki jest głębszy. Dotyczy ona tego, co autor nazywa czterema oknami wdzięczności. Jest i odpowiednio te okna opatrzone są odpowiednimi symbolami. Symbol chleba dotyczy darów codziennych. Symbol czekolady darów nadzwyczajnych. Symbol kielicha darów duchowych. Symbol krzyża darów trudnych. Rozmaite w tej książeczce są opisywane historie, a każdy rozdział dotyczy odpowiednio chleba, czekolady, wina i krzyża. Zasadniczy wniosek, jaki można <clears throat> wysnuć z tej książki, to taki, aby nie oczekiwać od codzienności nieustającego święta, aby nie oczekiwać nadzwyczajnych sukcesów, aby też nie oczekiwać nadzwyczajnej radości.
Raczej polegałoby to na celebracji chwili codziennej, zatrzymaniu momentu i tego, co jest kluczowe w tym, czyli wdzięczności. Jak się tworzy ta wartość wdzięczności? Oczywiście również poprzez kontrast. Kiedy człowiek jest zdrowy, nic mu nie dolega, jest w pełni sił fizycznych, często nie docenia tego, że może bez problemu założyć skarpetki, zrobić pranie, umyć się w ciepłej wodzie, zjeść zwyczajny posiłek bez pomocy osób postronnych. Jak choćby w odwrotnej sytuacji jego przyjaciela Zbyszka Piotra Kwiatka, który leżąc na szpitalnym łóżku miał trudności nawet z przewróceniem się z boku na bok. Inna sytuacja. San Giovanni Rotondo, kapucyn mniejszy zwiedza klasztor, po którym chadzał święty ojciec Pio. Widzi tam niewidomego, który codziennie przystępuje do Komunii Świętej. Jest pełen podziwu dla jego determinacji i trudu. Zapytał swego współbrata, kimże jest ów niewidomy. Odpowiedział mu, że kiedyś prosił stygmatyka ojca Pio o dar uzdrowienia ze ślepoty, na co ten odpowiedział: czy wybierasz ślepotę, czy niebo? I, przepraszam, czy wybierasz to, że chcesz widzieć, czy niebo? I ten zachęcony tą alternatywą znalazł sobie motywację do codziennego uczęszczania na Eucharystię i przyjmowania Komunii Świętej. Przykład z najbliższej rodziny, brat Robert, który zresztą zaprojektował tę cudowną okładkę.
Miał firmę, gdzie oprócz komputera dysponował dwoma samochodami dostawczymi, które mu skradziono. Był jedynym żywicielem rodziny, ale w rozmowie ze swoim bratem powiedział, jak Hiob: Pan dał, Pan zabrał. Ta głęboka mądrość tego ojca siedmiorga dzieci, którego życie uczyniło silniejszym, wyraża się w intuicji, że choć sytuacje nasze, życiowe, codzienne, często wymykają się nam z rąk, to jednak nie wymykają się z rąk sile wyższej. Zaczyna Piotr Kwiatek swoją psychologiczno-duchową opowieść o owych darach nadzwyczajnych, tego nieskromnego pożądania cudu, który może doprowadzić do kompletnego niedocenienia i niedowartościowania tego cudu, który mamy na co dzień, a którym jest po prostu nasze życie. Przykłady. Pewien profesor piszący i redagujący ciągle książki, mający obfitość tych nadzwyczajnych darów tej czekolady, jest jednocześnie człowiekiem głęboko smutnym i nieszczęśliwym. Na co Piotr Kwiatek używa sformułowania ubóstwo w obfitości. Nie doceniamy chwil spędzonych z bliskim przyjacielem, znajomym. Nie doceniamy uśmiechu bliskich, ojca, matki. Nie doceniamy tej kawy pitej o poranku w towarzystwie przyjaciół, albo też pitej samotnie w mieszkaniu.
Ta celebracja chwili jest czymś dla nas oczywistym. Czasem ograniczamy się do paru pospiesznych łyków przed wyjściem do pracy i nie doceniamy tego, że mamy pracę, mamy utrzymanie, mamy za co żyć. To proste słowo dziękuję jest tak nieoczywiste, a przecież ono pomnaża dobro, gdyż dobro zawsze rodzi dobro. I ta przepiękna przypowieść Whartona, którą pozwolę sobie przeczytać. Pewien człowiek gorąco pragnął pójść do nieba. Kiedy zmarł i tam się znalazł, anioł wziął go za rękę i pokazał mu piękne widoki. Majestatyczne góry, śliczne kwiaty, wspaniałe zachody słońca, dzieci bawiące się na ulicach. Człowiek zawołał: czyż niebo nie jest wspaniałe? Anioł powstrzymał go, mówiąc: to nie jest niebo, to jest świat, w którym żyłeś, a którego nigdy nie widziałeś. Tę wdzięczność będącą okiem duchowym na świat nazywa Kwiatek wdzięcznością transcendentalną, czyli taką, która nie ucieka od tego świata, który jest stworzony i który mamy do dyspozycji, ale jednocześnie zachowuje perspektywę wieczności. I owa wieczność przypominana w każdej niedzielnej mszy świętej staje się czymś ważniejszym od doczesności. To oko transcendentalne, ten symbol kielicha, jedno z okien, nie jest oczywiście dostępne każdemu, ale bardzo pomaga paradoksalnie owo wychylenie w wieczność docenić te małe dary codzienności.
Proszę Państwa, Kwiatek na końcu swojej książki mówi o czymś najtrudniejszym, o wdzięczności za to, co jest trudne. Ta wiedza krzyża czy mądrość krzyża jest czymś, co dostępne jest tylko nielicznym, a czego przykład, jak się zdaje, już podałem. Natomiast ważne jest również to, żeby zbalansować odpowiednio te dwie strefy doczesności i wieczności. Opisuje sytuację Piotr Kwiatek z kościoła Santa Maria w Rzymie. W ostatniej krypcie znajduje się napis: Kim ty jesteś dziś, oni byli kiedyś. Kim dzisiaj oni są, ty kiedyś będziesz. To memento mori, pamiętanie o śmierci, paradoksalnie również przybliża bardzo praktyczne umiejętności, na przykład takie, aby zgodzić się na to, co nieuchronne, śmierć najbliższych osób, ich całkowitą utratę tu w świecie, aby zgodzić się z tym, że popełniło się błędy, których konsekwencje są nieuchronne. Akceptacja tego, że nie da się już zmienić nic w swoim życiu, że wyrok zapadł, jak również godzenie się z własną niedoskonałością i z własnymi błędami, jak i redefiniowanie swoich celów życiowych byłoby warunkiem sine qua non jakiegoś życia dojrzewającego do tej szczęśliwej wdzięczności.
której oczywiście jednym z najważniejszych kluczy jest uważność. W czym ta uważność się przejawia? To, co było mówione, uważność codzienności, celebracja chwil, ale nie tylko. Bo jest to również uważność na drugiego człowieka, empatyzowanie z nim w jego bólu. Rozróżnia Piotr Kwiatek dwa rodzaje ascezy. Ascezę negatywną, która polegałaby na wyrzeczeniu się pokarmów, napojów, przyjemności, która jednak ma swój rewers w postaci tego, że ów asceta może czuć się kimś lepszym, wyjątkowym, kimś, kto się poświęca dla Boga. Ale kiedy ma w lekceważeniu innych ludzi, ta asceza jest niestety nieprawdziwa. Asceza pozytywna natomiast polegałaby na dobrowolnym poświęcaniu czasu drugiej osobie, uważności na jej wypowiedzi, umiejętnym kierowaniu konwersacją w ten sposób, aby ta osoba poczuła się ważna i dowartościowana. Niestety czasem kultura dialogu przechodzi w kulturę wzajemnie, w antykulturę wzajemnie zwalczających się monologów, z których każdy chce udowodnić swoją rację i przewagę nad monologiem swojego adwersarza. Tymczasem dialog, tak jak i wdzięczność, wymaga pokory. Budowanie wdzięczności opiera się bowiem przede wszystkim między innymi na pokorze. Ta pokora ma wiele wymiarów. Ten wymiar, o którym już mówiłem, czyli wymiar umiejętności wybaczania i sobie również. Ponieważ w modlitwie, która może się przejawiać rozmaicie, niekoniecznie musi być wyuczonym pacierzem czy formułką, ale może być szczerą, żywą rozmową Z niewidzialnym Bogiem w każdym przejawie swojego życia lub w prawie każdym. Z Bogiem miłującym, jak pisze Kwiatek, a nie ekonomistą, prawnikiem czy policjantem, któremu spowiadamy się ze swoich przewinień. <clears throat> I oczywiście ta droga do wdzięczności, <clears throat> opanowanie tych czterech okien, czyli zrozumienie tego, że czekoladę niekoniecznie trzeba jeść codziennie, no bo wiadomo, kalorie. Chleb jest codziennym naszym pożywieniem i ten chleb należy docenić i uszanować. Kielich, kiedy podczas Eucharystii łączymy się z ciałem i krwią Pańską w Komunii Świętej. Oraz krzyż, który jest nieuchronną częścią naszego bytowania ziemskiego i który przesłania czasem fakt tego, że skupiamy się za bardzo na własnym cierpieniu, nie mogąc zauważyć świata. Jakże byłoby łatwiej być na zewnątrz siebie i być skierowanym ku komuś, a nie do siebie, rozpamiętującym swoje błędy, rany, traumy i krzywdy. Istnienie wobec, istnienie ku, istnienie skierowane na kogoś. To oczywiście ta droga czterech okien wdzięczności wymaga dużej pracy. Jak pisze Brian Tracy, sukces to tony samodyscypliny, ale również samokontroli, umiejętności odraczania gratyfikacji, czyli innymi słowy, bardzo dużej cierpliwości. I również tego, żeby ową pozytywność w końcu zobaczyć w sobie. To również klucz do tego, żeby samego siebie jakby bardziej dowartościować i pokochać, gdyż jak pisze Kwiatek, największym triumfem człowieka jest zwycięstwo nad samym sobą. Oczywiście wielu rzeczy nie zrozumiemy tajemnicy cierpienia. Powinniśmy być jak najbardziej dalecy od tego, co Kwiatek nazywa pobożnym egoizmem, czyli proszeniu jedynie o dary dla siebie i własne korzyści, nie zastanawiając się nad tym, jak można samemu Panu Bogu pomóc. Na przykład przez to, że praktykujemy ascezę pozytywną i poświęcamy komuś czas. Pisze Kwiatek słusznie, Bóg jest inny. Nie zrozumiemy Go, choć będąc z Nim, jesteśmy w trakcie nieustającej zmiany. Zmieniamy się, a wraz z Nim zmienia się nasze rozumienie Boga. I to, co przytacza Kwiatek, czyli ta słynna ewangeliczna przypowieść o synu marnotrawnym i jego bracie, który był wierny od początku, ale nie znalazł tego skarbu w sobie, w odróżnieniu od jego brata, który roztrwonił cały majątek, pogubił się, ale znalazł ów skarb. Zatem naturalną drogą do otwarcia tych czterech okien wdzięczności, jak wnioskuję z książki Kwiatka, byłaby pewna sinusoida jednak, pewna nieoczywistość naszej drogi psychiczno-duchowej, która nie jest czymś jedynie stałym i stabilnym, ale nieustannie odpowiada na pewne okoliczności Mając jednak na uwagę pewną niezmienność, a byłaby to niezmienność pewnego paradygmatu myślowego, o którym na przykład pisze święty Franciszek w Pochwale Stworzeń. Pozwolę sobie ów fragment zacytować. Pochwalony bądź, Panie, z wszystkimi swymi twory. Przede wszystkim z szlachetnym bratem naszym słońcem, który dzień stwarza, a Ty świecisz przez nie i jest piękne i promienne w wielkim blasku. Twoim najwyższy jest wyobrażeniem. Pochwalony bądź, Panie, przez brata naszego księżyc i nasze siostry gwiazdy. To jest bardzo piękna pieśń świętego Franciszka. Cóż nam jeszcze przeszkadza, by te cztery okna wdzięczności otworzyć i przewietrzyć nasze myślenie? Niewątpliwie pewne oczekiwania i stereotypy społeczne, choćby podział ról kobiecych i męskich i podział pewnej psychicznej jakby psychicznych atrybutów. Jak pisze Kwiatek, w wielu kulturach panuje stereotyp polegający na przekonaniu, że prawdziwy mężczyzna powinien być twardy, silny, samowystarczalny, niezależny, a nawet autorytarny. Model mężczyzny macho będzie zatem osłabiać i często uniemożliwiać nie tylko rozwój predyspozycji do wdzięczności, ale również innych pozytywnych emocji: serdeczności, wesołości, wzruszenia, zachwytu czy delikatności. Proszę Państwa, jest jeszcze jeden moment, jak trudno być wdzięcznym, kiedy mówi się o tym, że jest się samowystarczalnym i wszystko osiągnęło się swoją ciężką pracą. Przytacza Kwiatek anegdotę ze swojego życia, kiedy sam nieobdarzony słuchem muzycznym, jak pisze, słoń nadepnął mu na ucho, wytrwale ćwiczył grę na gitarze. Aż w końcu się tego nauczył, ćwiczył po 6 godzin dziennie. W końcu zaczął grać podczas mszy świętych.
Matka zachęcała go do tego, mimo jego oczywistego braku talentu w tym kierunku. I cóż, można by powiedzieć, że wypracował to sam. Ale z drugiej strony pisze ów kapucyn o tym, że znalazł odpowiednie środowisko, które go wsparło w jego wysiłkach. Bez tego środowiska niemożliwa byłaby nauka gry na gitarze. Proszę Państwa, jakże trudno być wdzięcznym, kiedy cudów brak, o których pisał między innymi ksiądz Twardowski w opisie sytuacji na krzyżu. Żaden anioł nie zdjął nagle Pana Jezusa, nie zagrzmiał piorun. Był tylko ból matki, olbrzymi ból matki pod krzyżem. Żaden cud się nie wydarzy. Czekamy cudu, czekamy rzeczy nadzwyczajnych, zamiast cudem nazwać codzienną pajdę chleba z czarną kawą, pitą o brzasku przed wyjściem do błogosławionej pracy. Zatem uczy ta książka niewątpliwie tego, co dzisiaj jest w odwrocie, bo raczej zwykliśmy narzekać na swój los. Dlatego tak bardzo serdecznie ją polecam i życzę Państwu tego, aby po jej lekturze życiem się ucieszyć. Książka została wydana przez wydawnictwo Serafin w Krakowie w 2017 roku. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.